Wilk i siedem koźlątek. W małym domku na skraju lasu mieszkała mama koza oraz siedem uroczych koźlątek. Koza bardzo kochała swoje dzieci i robiła co mogła, żeby ustrzec je przed złym wilkiem. Na szczęście wilk nigdy nie zbliżał się do koziego domku. Za bardzo bał się jej twardych kopyt. Pewnego dnia mama koza wybrała się do miasta. Przed wyjściem ostrzegała swoje dzieci, żeby nie wpuszczały nikogo obcego.
Uważajcie zwłaszcza na wilka.